E, witamy, Patryk Kiłoczko, e, M M A kropka P L, z nami Gracjan Szadziński na właściwie cztery dni przed jego walką na Spa-, Spartan Fan-, Fight sześć. Opowiada, jak się czujesz, jak forma, jak wszystko przeszło.
No, czuję się bardzo dobrze, forma to się okaże, wiadomo, na walce. Walka jest takim weryfikatorem tego wszystkiego. Ogólnie przepracowałem bardzo solidnie z dwa i pół miesiąca, począwszy od siły, wytrzymałość siłową, szybkość, dynamikę i tak dalej. Teraz jestem już w ostatnich kilku dniach przed walką, zostały ostatnie kilogramy do zbicia. Czuję się ogólnie dobrze, czuję się gotowy na walkę, jest wszystko ok.
E, kontuzje jakieś cię trapiły i, i uniemożliwiały?
Nie, na szczęście nie, ale niestety przed ostatnią walką miałem kontuzję i niestety musiałem zrezygnować z tej walki. Za co jest mi troszkę głupio, bo tam już widziałem, niektórzy piszą, że ja się poddałem albo że po prostu się bałem walki, ale wcale tak nie było, po prostu miałem już dosyć długi czas problem z plecami i wiadomo, no to się odnowiło. Zawsze byłem takim zawodnikiem, że po prostu chciałem z siebie dać jak najwięcej, no czasami po prostu ambicja przewyżyła nad moimi tak jakby możliwościami, dałem z siebie za dużo, no i po prostu plecy zaczęły mnie boleć z powrotem. Później chciałem po prostu przestać, żeby inaczej, później po prostu zamiast przestać, żeby mnie troszkę przestało boleć, to ja myślałem, że trzeba po prostu, jak to wojownik powinien zrobić, ból przezwyciężyć i trenować dalej, ale niestety wcale to tak nie działa, no i skończyło się tak, że musiałem zrezygnować z walki, ale teraz na szczęście wszystko okej.
Czyli rozumiem, że masz kogoś, kto, kto cię ustawia i poprawia ewentualne niedociągnięcia fizyczne.
Oczywiście, że tak, tutaj jest w, w Stargardzie mamy takich bardzo dobrych rehabilitantów, to jest Sebastian Gruszecki, Hubert Maćkowiak i Teresa Gruszecka, którzy bardzo mi pomogli, bo tak naprawdę gdyby nie oni, to być może do tej walki by nie doszło, bo po tej kontuzji, którą miałem, oni naprawdę przy mnie bardzo dużo pracowali. Chodziłem na zabiegi, chodziłem na jakieś rehabilitacje, różne ćwiczenia wykonywałem i teraz jest już wszystko ok. No i po prostu robię wszystkie ćwiczenia, wszyscy, pracuję sobie na pełnych obrotach z każdym obciążeniem i jest wszystko ok.
E, dobra, Gracjan, powiedz coś więcej o swoim, e, okresie przygotowawczym.
No wiadomo, inaczej, w treningu jestem cały czas, tylko że jeżeli nie mam żadnej walki, no to trenuję sobie po prostu raz dziennie, czasami nawet nie zrobię żadnego treningu, jeżeli czuję się troszkę gorzej. Wiadomo, nie pracuję na pełnych obrotach, nie wykonuję pełnego cyklu, czyli że trenuję dwa razy dziennie, buduję siłę, wytrzymałość siłową, siłę, siłę dynamiczną, sparingi, dwa treningi dziennie, odpoczynki, biegi tlenowe i tak dalej. Tylko po prostu trenuję sobie raz dziennie i tak dalej. A ten okres przygotowawczy przepracowałem cały. Począwszy od siły wytrzymałości, tak jak już wcześniej mówiłem, wcześniej też byłem w przygotowaniach, ale niestety nie doszło do tej walki, więc jak przerwałem przygotowania, chwilę odpocząłem i tak jakby ruszyłem od nowa. No i teraz już jestem na samym końcu, tam zostało budowanie szybkości, odpoczynek, łapanie świeżości. Myślę, że jest wszystko ok. No wiadomo, walka zweryfikuje.
E, nie jest tajemnicą, że berserkerzy dobrze żyją chociażby e, z Ankosiakami. Miałeś okazję, nie wiem, sparować chociażby z Gamerem albo z kimś z lekkiej?
No oczywiście, że tak, no zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie, bardzo mocny zawodnik, no moim zdaniem jest takim typowym, kompletnym zawodnikiem i w stójce było mi dosyć ciężko, tam w parterze, w part, wiadomo, tam jego taką jakby najmocniejszą bronią są zapasy, więc tutaj akurat nie byłem zdziwiony, że, że ma tak, ma, ma tak mocne. Yy, wiadomo, w parterze też sobie radzi, jest moim zdaniem yy, mega z takim... Yy, właśnie imponują mi tacy zawodnicy, którzy są tacy po prostu niepozorni. On jest takim właśnie niepozornym zawodnikiem, no nie wygląda na jak, jak, jak jakiegoś, kurde, nie no, bandyty zabijaka, a jest naprawdę bardzo mocnym zawodnikiem. Sparowałem z nim i bardzo mnie zaskoczył.
E, przejdźmy do twojego e, rywala, Aslambek Arsamikov. E, taki sam rekord właściwie jak ty. Mm, mocne zapasy ma, jest taki, z tego co oglądałem jego walki, jest dosyć nieprzewidy-, nieprzewidywalny w stójce. Mm, jakiś z backfistami znikąd wyskakuje i tak dalej. Myślisz, że jest w stanie czymś cię zaskoczyć w stójce?
To jest M M A, to, to wiadomo, tutaj jeden i drugi może zaskoczyć, to nie wiadomo, poza tym styl nie walczy tylko człowiek, ja już to wcześniej powtarzałem i myślę, że będzie dobrze, no ogólnie on będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony, ja będę chciał się pokazać z jak najlepszej strony, jakoś nie czuję tak, mm, jakby to powiedzieć, no wiadomo, no może mnie zaskoczyć, ale jest, uważam się za doświadczonego zawodnika i tak jakby no nie można być też gotowy na każdą technikę i na każdą tam obronę i tak dalej, no ale wiadomo, no oglądałem jego walki, on na sto procent oglądał też moje i myślę, że ogólnie, że będzie dobra walka, tam ma, moc, ma mocne zapasy, tam w stójce widziałem jest taki, taki dos-, dość nieczytelny, taki nonszalancki, no myślę, że będzie dobra walka.
E, mały flashback swojej poprzedniej walki, piękny knockout, y, krążyło takie już myślę popularne zdjęcie mm, po sieci, jak wyprowadzasz ten e, cios. Mm, powiedz, czy jakiś był e, oddźwięk e, tego knockoutu? Mm, chodzi mi o to, czy, czy inne organizacje się tobą jakoś bardziej interesowały?
No tak, odezwało się A C B. Bardzo chciałem zobaczyć na te, w tej organizacji, bo uważam, że to jest jedna z najmocniejszych organizacji. No ale niestety, no wiadomo, no zdrowie ma się jedno i musiałem odpuścić, bo jestem takim zawodnikiem, że zawsze chcę troszkę za bardzo. No i po prostu poniosłem się ambicją i niestety musiałem zrezygnować, bo, no bo uszkodziłem sobie plecy, tak jak zawsze i po prostu musiałem odpuścić. No mam nadzieję, że tam jeszcze wrócę. I ta walka zaprocentowała właśnie głównie tym. I miałem jeszcze walczyć gdzieś tam jeszcze na gali, ale jakiś tam zawodnik się wycofał. W sumie to nie wiem tak w stu procentach z jakiego powodu. Tam trener Bagi ma swoją teorię, ale ja tak naprawdę no nie wnikam to.
Nie ma to spekulować. E, powiedz mi, co z X-Cage'em? Bo, bo dałeś tam dobrą walkę, X-Cage generalnie jakieś tam miał, nie wiem, swoje problemy, czy inną wizję mają. Na pewno mm, będą mieli galę w przyszłym roku jakieś robione. E, jesteście cały czas w kontakcie, bo jeszcze dla nich bił, czy już tam cię nie zobaczymy?
No raczej zobaczycie, bo ogólnie miałem walczyć w październiku, tam o ile dobrze pamiętam do dwudziestego drugiego, ale wyszło tak po prostu, że gala została przeniesiona na marzec, no i prawdopodobnie w marcu zawalczę. No wiadomo, Do marca jest jeszcze troszkę czasu, dużo się może wydarzyć. Nie wiadomo, co będzie, no ale myślę, że w marcu zawalczę. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie. Jeżeli będzie wszystko w porządku, no to zawalczę.
Trzymam za to kciuki. E, powiedz mi, dostajesz jedno życzenie, możesz sobie wybrać dowolnego zawodnika, nieważne czy jest związany kontraktem z kategorii lekkiej. Kto by to był?
Teraz jeszcze nie będę rzucał nazwiskami, po walce powiem, jak już będę taki... Po walce powiem, nie będę sobie teraz wywierał dodatkowej presji, bo jeżeli teraz przed walką powiem na przykład, z kim bym chciał walczyć, no jest taka osoba, ale to powiem, ale to powiem później.
Mhm. Jest, okej.
Jest, jest taka osoba, tam mam sobie, uważam, że mam sobie coś tam do wyjaśnienia, ale, yy, ale uważam po prostu, że nie będę sobie teraz tak jakby przysparzał dodatkowej presji, no bo to jest niepotrzebne. Teraz yy, zajmuję się tymi przygotowaniami, tą walką, a po następnej będę myślał, co dalej.
Okay. Nie jest tajemnicą, że jesteś trenerem boksu K jeden i dzielisz się swoją wiedzą z klubowymi kolegami. Mógłbyś powiedzieć, komuś teraz pomagasz przygotowywać? Jak oceniasz jego postępy, od kiedy zaczęliście współpracować?
Jeżeli chodzi teraz o przygotowanie innych osób, to tak jakby odpuściłem troszkę ten temat, no bo chciałem się inaczej, no czuję taki dodatkowy głód po tym, że ja nie mogłem walczyć na E C B na ostatniej walce i, i po prostu chciałbym się pokazać z jak najlepszej strony na kolejnej gali, więc odpuściłem tak jakby przygotowania, przygotowania innych osób, no bo po prostu chciałbym się przygotować sam.
Mhm.
Chciałem się sam przygotować, bardzo mało teraz treningów prowadziłem, bo jakby nie ważne, to też to, to troszkę też motywuje, bo wiadomo, trzeba być jakimś tam wzorem, trzeba mieć jakiś tam autorytet ludzi, ale z drugiej strony też yy, zabiera troszkę energii. Na przykład jak ja mam po prowadzonym treningu iść trenować, to, to ten trening już nie jest taki w stu procentach yy, tak jakby nie czuję, nie czuję się tak świeży wtedy na treningu, więc wolałem po prostu sobie teraz odpuścić na ten czas walki, prowadzenie tych treningów i skupienie się na swojej walce.
Wydajny.
Na pewno będę pomagał Kamilowi Gniotkowi, bo on tam teraz będzie teraz walczył przed Fenem mhm.
Przed fenem.
dokładnie, tam troszkę postaram się mu tam przyszykować jakichś tam fajnych kombinacji, obron i tak dalej. Na pewno będę z Tomaszowi Narkunowi pomagał. No i zobaczymy, co dalej wyjdzie. Zależy, kto będzie miał jaką walkę, kto z kim, bo z tym też nigdy nic nie wiadomo, bo na przykład ktoś się przygotowuje dwa miesiące, a nagle, nie wiem, jakaś głupia kontuzja, drugi wskakuje, nie wiem, no komu trzeba będzie, to po prostu pomogę, jeżeli będę mógł.
Mhm. Wypada z walki. E, powiedz mi, już zbliżamy się ku końcowi i masz jakiś swój rytuał przed walką? Coś, co cię uspokaja, nastraja do boju, szał berserkera, cokolwiek. <laughs>
Nie, ogólnie jest, ja już czuję, ja już czuję się takim bardziej doświadczonym zawodnikiem, moim zdaniem jest wszystko w głowie, jeżeli w głowie sobie wszystko poukładam, trzymam się tego planu, nie dopuszczam do siebie jakoś tam innych myśli.
Mhm.
No i wtedy czuję się gotowy, tylko ogólnie no mówię, muszę sobie to poukładać. Jestem taką osobą, która mm, spokój nie do końca dobrze na mnie działa, wolę na przykład, y, wolę na przykład, nie wiem, spędzić sobie czas ze znajomymi, po prostu posiedzieć, pogadać o jakichś totalnych głupotach, odbiec na chwilę myślami od walki, no bo nie można być cały czas napiętym psychicznie, no bo wiadomo, wszystko ma swoją granicę wytrzymałości.
Mhm. Mhm.
Więc po prostu spędzam czas, wolny czas, jeżeli wiadomo, nie muszę trenować, albo tam przygotowywać, czy tam odpoczywać, cokolwiek. Spędzam wolny czas po prostu tak, żeby, żeby się po prostu wyluzować. To jest bardzo ważne.
E, a masz jakiś, nie wiem, wzór do naśladowania sportowy?
Mm, robię, ale żeby nie było, że przypadkiem komuś tam, nie wiem, jakoś cukruję czy coś, ale z moim wzorem tutaj właśnie stąd jest, tutaj z tej sali, z Berserkerów jest Michał Materla i Tomasz Narkun, bo to są naprawdę tacy, wiadomo, widzimy się na treningach i tak dalej, dla mnie to są tytani pracy. Widziałem kiedyś, jak na przykład, nie wiem, Tomek pojechał, walczył z najmocniejszymi w parterze, później zostawał, walczył z najmocniejszymi w M M A, widziałem jeszcze wieczorem przychodził tutaj na salę i trenował cały czas. No i on to właśnie taką ciężką pracą doszedł, no wiadomo, do jakiego sukcesu, jest teraz mistrzem i naprawdę bardzo mało osób może po prostu z nim konkurować. No z Materlą tak samo też jest tytanem pracy, po prostu jest taką osobą, która aż ma na mnie taki dość ogromny wpływ, na przykład jak on coś powie, no to po prostu aż tak jak krzyknie, no to działa, to strasznie taki do, dodatkowy kop motywacyjny, no i zawsze moim podkreślam, moim idolem będzie Tyson, nie? No po prostu dla, dla mnie to jest fenomen boksu i no wiadomo, to nie jest, to nie jest M M A, ale on był takim moim jakby idolem największym.
Mhm. Czyli, czyli małymi krokami na sam szczyt.
No dokładnie, no wiadomo, każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku i uważam, że jeżeli ktoś bardzo chce, chce, siła przyciągania zadziała, no po prostu będzie wszystko, będzie wszystko w porządku.
E, dobra, Gracjan, myślę, że od nas to tyle. Jeżeli coś chciałbyś e, swoim fanom przekazać, przyszłym fanom, chwila dla ciebie.
Jeżeli już, to chciałbym tylko zaprosić na tą walkę, bo wiadomo, no szykowałem się na to dwa miesiące, żeby... Dwa miesiące szykuję się po to, żeby te, przez te trzy razy po pięć minut, wiadomo, że walka skończy się wcześniej, żeby te, przez te trzy razy po pięć minut y, pokazać najpiękniejszą wojnę po prostu, jaką mogę, nie? No wiadomo, tutaj każdy chce się pokazać z jak najlepszej strony, ja też na to bardzo długo pracowałem i chciałbym, żeby po prostu, mm, chciałbym po prostu, żeby ci, którzy się interesują tą walką, ją zobaczyli. To jest dla mnie najważniejsze i chciałbym po prostu, żeby trzymali za mnie kciuki, głośno krzyczeli, no i żeby oglądali moją walkę. To jest dla mnie najważniejsze.
E, Gracjan, my od siebie życzymy powo- powodzenia. E, wszystkich fanów zapraszamy siedemnastego grudnia na Spartan e, Fight sześć. To tyle. Dziękujemy.
Dziękujemy.